Najnowsza odsłona linii średniowiecznego Zombicide właśnie startuje w przedsprzedaży. Zombicide Biała Śmierć już wkrótce trafi na półki, a wraz z nią także trzy inne rozszerzenia. Biała Śmierć to samodzielna, kooperacyjna gra planszowa w linii Zombicide Czarna Plaga. Gracze kierują ocalałymi, a ich zadaniem jest obronić miasto w serii różnorodnych misji. Wykorzystują mury miasta, kierują dzielną strażą, dają odpór nekromantom i postępującemu spaczeniu. To już ostatnia linia obrony. Teraz wszystko jest w rękach bohaterów. Biała Śmierć zamyka trylogię Zombicide w klimatach fantasy. Czarna Plaga, Zielona Horda i Biała Śmierć tworzą klimatyczną kolekcję, która jest gwarancją rewelacyjnej, krwistej zabawy w trzebienie zombiaków. Rewelacyjne figurki, wymagające misje i pierwszorzędne taktyczne wyzwania. Oto co składa się na olbrzymią popularność tej serii. Dwa ukochane uniwersa spotykają się też w jednej grze w dodatku Teenage Mutant Ninja Turtles – Zderzenie Czasów. Żółwie ninja przybywają do średniowiecznego Zombicide, w którym Shredder używa magii, by stworzyć hordę zombie i najechać Nowy Jork. Gracze po prostu muszą go powstrzymać. 10 nowych misji w tym dodatku wiedzie ekipę żółwi ninja przez średniowieczne ulice świata Zombicide. Na ich drodze stają zombie, Foot Ninja i sam Shredder. Ta dziwna, nowa kraina jest pełna mistycznej energii, którą drużyna żółwi może wykorzystać w swoich atakach, aby skuteczniej pokonać zombie. I okazuje się, że jest tam też trochę pizzy. Kolejny dodatek rozbudowuje dowolną odsłonę Zombicide Fantasy. Pakiet kuszników Crossfire Pack to zestaw z nowym rodzajem strażników i nowym typem zombie, który możesz dołączyć do Zombicide Białej Śmierci, Czarnej Plagi lub Zielonej Hordy. Rozszerzenie Mistyczne Bestie zawiera 4 abominacje. Zainfekowane wcielenia mistycznych bestii pojawią się ocalałym, szukając pomocy poprzez walkę i ogniste oczyszczenie. Gdy ich dusze zostaną oczyszczone i wyzwolone, obdarzą swojego dobroczyńcę błogosławieństwem. Przedsprzedażowa oferta w sklepie portalu to okazja na zdobycie unikatowych, niedostępnych w regularnej sprzedaży dodatków i nie inaczej jest i teraz. Portal uruchomił 3 zestawy. Na pierwszym składa się gra podstawowa i rozszerzenie 3D Battlements z plastikowymi elementami muru. Drugi obejmuje 3 dodatki, które trafią do szerokiej dystrybucji oraz 2 unikaty: Bebop and Rocksteady i Laguna Coil. Trzeci zestaw to kolekcja unikatów, czyli rozszerzenia Usagi Yojimbo, Berserker Walkers i Warlords of the Rising Sun. Przedsprzedaż do tej przedpremiery już jest w trakcie, a link do portalu możecie znaleźć w opisie tego filmu. Trzymajcie się, pa pa!